5, 4, 3, 2, 1. Poszli. Lewy 3. 50. Przez mostek. Prawy 4. Przechodzi w prawy 5. Prawy 5. Do prawy 4 na szut. Trzymaj prawą na szutrze. Trzymaj prawą. Na szczyt lewy 4 zhamuj. 150. Spadanie, uważaj, mega multy. Spadanie mega multy. Prawy 4. Prawy 4 zhamuj. Trzymaj lewą. Trzymaj lewą. 200. Dohamowanie. Zhamuj. Wygrodzenie od prawej. Prawy 4. Do lewy 4. Skup się. Trzymaj lewą. Przez szczyt. Trzymaj prawą. Przez drugi szczyt za szczytem dohamowanie. Za szczytem lewy 90. 300. 300. W lasku jak zobaczysz straż, prawy 3 zhamuj. Jak zobaczysz straż. Prawy 3 długi. Prawy 3 długi. 200. Przez lasek. Za laskiem prawy 5. Prawy 5. Będzie dohamowanie. Uważaj drzewo. W lewej. Lewy 200. Na asfalt. 100. Meta 100. Meta 100.